Się tego dowiemy w ostatnim meczu Round of sixty-four. Jesteśmy w grze Honor Grounds, prawy górny róg. Grający jako czerwony Zerg. Człowiek, którego czapka troszeczkę zdradza jego korzenie, można by powiedzieć, religijne, chociaż oczywiście tu sobie troszeczkę żartujemy, podobnie jak angielscy kasterzy, jest to Guru.
Tak jest. I jeżeli chodzi o dolną część mapy, ten, którego dosłownie przed chwilą widzieliśmy i który dalej będzie starał się kontynuować swoją trudną bądź to bądź drogę, ale jednak już gdzieś tam zwycięską, a teraz musi to tylko i wyłącznie potwierdzić Grzegorz Mana Komincz w kolorze niebieskim.
Pytanie?
Niestety nie udało się zrobić, aby dwaj gracze mieli barwy narodowe, no.
No właśnie, nie?
Co za przypadek.
Niestety, nie dało rady. W międzyczasie oczywiście należy zadać pytanie, czy będziemy mieli tutaj klątwę tak zwanego drugiego meczu. Na czym ona polega, to zazwyczaj w takich turniejach Double Elimination albo Dual Tournament e, zawodnicy mogą spotykać się w dolnej części drabinki, kiedy grali ze sobą w górnej. No i utarła się taka klątwa górnego, znaczy drugiego meczu, przepraszam bardzo, gdzie zawodnik, który wcześniej wygrał, e, później przegrywa. Także, także zaraz zobaczymy, czy coś takiego właśnie będzie miało miejsce.
Dokładnie zobaczymy, jak będą wyglądały dalsze momenty w tej rozgrywce, bo może być niezwykle trudno ze strony Many gdzieś się przełamać, tak, i w tym meczu akurat zwyciężyć, bo poprzedni pojedynek przegrany przez Manę mimo wszystko mógłby spowodować już jakąś, powiedzmy, dziurę w psychice, tak to nazwijmy, czy w pewności Many.
Tak jest.
Natomiast z drugiej strony nieco ją odbudował w grze z Petitem Drogo, szczególnie jeżeli chodzi o tą trzecią rozgrywkę wygraną z jego strony bądź co bądź, bardzo pewnie.
Jest takie pytanie z czata, czy, czy mamy jakiś słowniczek pojęć e, StarCrafta dwa. Otóż e, na Wikipedii taki może być, e, jeśli dobrze pamiętam. Tam są, jest taki, jak to się mówi, glosariusz, tak, pojęć. E, gdzieś to tam się powinno znajdować i, i w sumie całkiem, całkiem ciekawy pomysł, prawda? Co my tutaj mamy? Mana pięćdziesiąt siedem procent, Guru trzydzieści pięć procent, osiem procent głosowało na Haralda. <laughs> Tutaj niestety, no nie był to zbyt dobry głos, ale no widać, że większość jest za Maną, ja to jak najbardziej rozumiem. Bardziej znany zawodnik, może też mniej troszeczkę kontrowersyjny.
Dokładnie, więc Mana może bardziej też znany z tego względu, że choćby jego stream bądź co bądź ma dużo większą ilość widzów aniżeli stream Guru, więc jest znany nie tylko w tej polskiej części, ale również w części zagranicznej, która oczywiście nas w tym momencie może nie ogląda, może rosyjska część, także witamy oczywiście serdecznie, ale bądź co bądź, wy zadecydowaliście o tym, że to Mana powinien przejść dalej, gdzieś jesteście bliżej z nim swoimi sercami. No ale niekoniecznie to się musi sprawdzić, bo na pewno Guru tanio skóry nie sprzeda.
Tak jest. Tymczasem jeden probe zostanie zaatakowany, może zniszczony, zaraz zobaczymy, było blisko, ale jednak Mana jest w stanie jedną ze swoich sond uratować. Guru trzecią bazę w międzyczasie zaczyna tworzyć w swojej tej niecce, prawda, tej dolinie, która na środku jest oczywiście upstrzona pojedynczą Zelnagą. Właśnie zajął też Zelnagę swojego przeciwnika. Jak widzimy, tutaj mamy takie trzy <clears throat> ekspansje, które można tutaj z mniejszymi albo większymi problemami zająć oczywiście. Jak na razie żaden, znaczy może inaczej, Mana się na to nie decyduje, on po prostu siedzi w mainie na tych dwóch Nexusach i czekamy na jego budynki. Jak na razie jest to Robotics Facility jako drugi budynek, Twilight Council jest już gotowy, no i mamy oczywiście Dark Shrine, bo tutaj było widać, że nic nie jest upgrade'owane, nic nie jest opracowywane w e, Cytadeli Adun, jak to powiedział Paranoid. No i zobaczymy oczywiście, jak te Darki, czy może raczej Archony sobie poradzą.
Zobaczymy, jaki będzie też dalszy wybór ze strony Many, czy, czy rzeczywiście będą to Darki, czy spróbuje zaryzykować w ten sposób. Oczywiście może to zwiększyć jego obrażenia, może to zwiększyć jego możliwości, jeżeli chodzi o haras. Natomiast też tą bardzo bezpieczną opcją, bądź co bądź, są Archony, które w liczbie dwóch są w stanie niszczyć i królowe, są w stanie niszczyć i mniejszą ilość roache, więc będzie miał ku temu z pewnością okazję. Natomiast z drugiej strony też to, co fajne Guru, tworzy, a właściwie już stworzył speed do overlordów, więc będzie mógł wyskautować to dostatecznie wcześnie, aby się móc przygotować.
Kolejne pylony, kolejne asymilatory. Coraz więcej gatewayów też się nam tutaj pojawia, jest ich cztery. I teraz pytanie brzmi, ile z nich widział sam Guru? Rzućmy na to szybko okiem. Zauważył dwie plus Robo. Ja myślę, że powinien się może powoli zacząć domyślać, co się tutaj dzieje. Jego lair jest prawie zakończony, więc jeśli Dark Templary będą tutaj jakimś elementem wyboru e, pierwszego uderzenia ze strony Many, no to oczywiście będzie już posiadał jakieś Overseer, ma także Spore Crawlera w, chociaż w ukrytym naturalu, tutaj pojawiły się także następne. Także jak na razie, jeśli chodzi o detekcję, wygląda to dobrze. Zaraz zobaczymy też, jak będzie to wyglądało z obroną, bo widzieć to nie znaczy jeszcze pokonać.
Dokładnie, tak jest, więc zobaczymy, czy jeżeli chodzi o obronę statyczną, którą w tym momencie zaprezentuje nam Guru, czy ona będzie w zupełności dostateczna w kwestii wykrywania Dark Templarów, które się pojawiają.
Bardzo ładnie.
Jeden z nich został już zniszczony, drugi dość mocno poobijany. Warp Prism też gdzieś już czuje na sobie oddech królowych i to spowodowało, że jednak zadecyduje o tym, aby stworzyć Archona.
O, o, o.
No i popatrzmy, bo ten Archon być może zostanie zniszczony. No dokładnie, bardzo niewiele brakuje do tego, no i w tym momencie traci łącznie trzy Dark Templary i jeszcze tego Archona gdzieś tam, można powiedzieć, który się morfował w ramach tych Dark Templarów, no ale jeden z nich próbuje atakować, no i tu królowej akurat nie ma.
Dokładnie, jest kilka zerglingów, jednakże dron padło już w tym momencie trzy. Ładnie był w stanie tutaj sobie ogarnąć. Jeszcze kolejne dwa zostaną zniszczone. Six Pick Up Range gwarantuje życie tego ostatniego Dark Templara, no ale trzy Darki za pięć dron i kilka jeszcze jednostek, no powiedziałbym szczerze, że, że no widziałem lepszy haras, prawda? Mana oczywiście tutaj, może inaczej, Mana zagrał dokładnie to samo, co też grał w jednej z poprzednich gier, prawda? Widzieliśmy to zresztą tutaj w P V Z, um, ale tutaj wyszło to dużo gorzej.
Dokładnie, także czy byłoby więcej Dark Templarów, czy też nie, to nic by to nie dało, nawet jakby był pierwszy w kulach, a drugi, wiesz, no naprawdę nic by to nie dało, cytując klasyka można powiedzieć, ale bądź co bądź, na ten moment Guru wygląda bardzo solidnie.
Tak jest.
On przeczytał totalnie Manę, nie pozwolił na jakąkolwiek formę harasu, który miałby mieć znaczenie. No i jednostka, której tak dawno nie było, a która jest tak cudowna, Swarm Hosty incoming.
Swarm Hosty. Dokładnie tak. Pamiętajmy też, że mamy tutaj trzy bazy kontra trzy i to, że Guru posiada sześćdziesiąt dron, zauważmy, że on nie ma na, e, ekstraktorów zabranych w trzeciej bazie, nie ma kolejnych baz, które mogłyby być tworzone, więc na pewno Guru nie jest w doskonałej pozycji gospodarczej. Tutaj potrzeba by może jeszcze czegoś właśnie, jakiejś kolejnej bazy, może jakiegoś kolejnego ataku, który miałby miejsce. No i zaraz zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Swarmhosty wychodzą i tutaj tak pozycja, bym powiedział, że jest dosyć ciekawa, zauważmy, bo Protoss jest zaraz obok. Lokusty, pamiętajmy, że mogą latać, więc doskonała sytuacja, tylko że teraz właśnie Swarmhosty nie będą w stanie nic zrobić, jeśli chodzi o obronę. sześćdziesiąt cztery na czterdzieści dziewięć, czwarta baza atakowana, tymczasem w naturale, że się tak wyrażę, Mana także ma ostrą lipunię. No i tutaj akurat może nawet zestrzeli Nexusa, chociaż może być bardzo blisko!
No jest bardzo blisko ze strony tych lokustów.
A!
No cztery H P, proszę pana, pozostało, a tymczasem Lipunia dzieje się u niego w bazie, ponieważ tu Swarmhosty nie są w stanie jeszcze atakować, a cała armia protoska naprawdę sieje spustoszenie. No i gdzieś ten pomysł Guru się załamał, gdzieś Guru się wycofuje i bynajmniej nie są to dobre wakacje, na które się wybiera.
Czwarta baza niby cały czas jest tworzona, ale tutaj w trzeciej dzieją się sceny dantejskie. Swarmhosty w końcu się zregenerowały, wypuszczają troszeczkę szarańczy, ale co zrobi Mana, to po prostu się wycofa. Niestety po, te, te lokusty są dosyć powolne, zauważmy. Teraz może kilka z nich zleci i wykona jakąś agresję, ale one już prawie w tym momencie nie mają czasu. Mana został trochę odepchnięty i rzeczywiście no, zrobił kawał dobrej roboty, jednakże, jednakże adeptki znajdują się już w tym momencie w głównej bazie Guru. No i Mana zadaje tutaj bardzo dużo bólu i cierpienia swojemu zergowskiemu przeciwnikowi.
No dokładnie, adeptki wykorzystał w idealny sposób, podczas gdy Guru starał się zajmować się całkowicie inną lokalizacją, podczas gdy pada baza numer cztery, to mimo wszystko Mana wykorzystuje swoje adeptki jeszcze w innych miejscach. Ich mobilność jest niezwykła i to niezwykle wykorzystuje również Grzegorz Mana Komincz, który teraz prze do tego, aby pokazać Guru, że ta poprzednia gra to była pomyłka, że on tam nie powinien przegrać, bo tu widzimy, że Hara z jego strony jest naprawdę bardzo dobry, no i jeszcze ten pick-up range i dodatkowo mikro ze strony Many. Nie do zarzucenia, nic nie mam do zarzucenia.
Wszystkie adep-, wszystkie adeptki giną. Tutaj o, jeszcze targetuje chyba Swarmhosty, z tego co zauważyłem, dokładnie tak. E, w tym momencie zginął jedynie jeden, więc nie jest jakiś ogromny problem. E, tutaj wygląda to, że zostanie wysłane kilka lokust, w sumie tylko dwie, więc nie wygląda to najgorzej. Problem polega na tym, że dwie lokusty raczej chociaż, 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 oj, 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 no jednak, a ostatni strzał, ile to jest?
Oj!
Dwa życia! Dwa H P. Okej, no wyślę kolejną i po prostu zniszczy Nexusa, bo jego się nie da zreperować, ale mimo wszystko sam fakt e, tego, jak irytujące jest to wszystko, no na pewno tutaj tiltuje troszeczkę Guru. Triggered ze strony czerwonego Zerga, tymczasem Mana po raz kolejny atakuje Swarmhosty na bardzo złej pozycji. Będą musiały uważać.
No dosłownie tak jakby w tym momencie Guru musiał zdawać po raz trzeci prawo jazdy, gdzie za każdym razem na ostatnim zakręcie mu gdzieś to wszystko nie wychodziło, a tymczasem widzimy, oj, moim zdaniem to jest wielki błąd ze strony Many, że mimo wszystko teleportował się za pomocą tych adeptek i zobaczmy, jak Mana w tym momencie traci tą rozgrywkę, naprawdę on był bardzo blisko.
Oj, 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 oj. Kompletna masakra! Traci też Immortale.
No coś naprawdę niebywałego, że w taki sposób mógł tą rozgrywkę sobie utrudnić, bo jeszcze oczywiście jej nie przegrał, aczkolwiek limit bądź co bądź pokazuje nam, że tu łatwo już dla niego tak nie będzie.
Stracił bardzo dużo dron Guru, więc dla niego jedynym sposobem w tym momencie na wygraną jest kompletna, całkowita agresja. To na pewno nie jest Blitzkrieg oczywiście, ale nie będzie siedział tutaj z założonymi rękami Guru, kiedy widzi, że każda minuta będzie oddalała go od zwycięstwa. Warp Prism podniósł dwa Immortale, które mają naprawdę bardzo mało życia, tam jeszcze troszeczkę tarczy było. Lokusy zostały wysłane przez Swarm Hosty, także na pewno będą bardzo tym Roachom oraz Ravagerom pomagać, zwłaszcza z Immortalami, które zadają tym ostatnim ostatnie, e, przepraszam bardzo, tym przedostatnim bardzo dużo obrażenia. Mamy Dark Templary!
Ale Dark Templary w ogóle, co tu się dzieje? Nie ma wizji przede wszystkim na te Dark Templary, więc gdzieś Guru musi się wycofać, a jeszcze wykorzystuje to idealnie Mana za pomocą swoich Immortali. Stracił jednego dokładnie.
Stracił jednego jednakże, więc przykozaczył troszeczkę za mocno. dwadzieścia dziewięć dron na czterdzieści osiem probów. Mana utrzymuje się na trzech Nexusach, chociaż jeden z nich zdradza już oznaki no, dużego zużycia, a na kolejnym też kończy się linia minerałów. Dalej duża przewaga Guru, podwójna jeśli chodzi o limit, chociaż tutaj oczywiście obaj zawodnicy stracili dość dużo. osiem Lokus zostanie wysłanych i ten Nexus w końcu wygląda na to, że padnie po trzech seriach Lokusów, chociaż tej drugiej to nie można serią nazwać.
Dokładnie, Wipeout napisał na czacie, że to jest Games of Throws i zdecydowanie throwy i z jednej, i z drugiej strony, ale Guru teraz osiąga coś naprawdę dla niego fajnego, ponieważ wydobycie, tu jeszcze są minerały, tam jeszcze można było wydobywać, a tymczasem Guru ma już kolejną ekspansję. No i pytanie, czy to nie wymusi ze strony Many za moment wyjścia na mapę. Myślę, że to jest jego właściwie jedyna szansa, no chyba że dobrze wykorzystał Warp Prisma i Archony, które zaczynają nam się powoli pojawiać.
Zaraz zobaczymy.
No cóż, musi walczyć jeszcze i to walczyć naprawdę dzielnie, aby wygrać tą grę.
Zajmuje Xel'Nagę. Widzi swojego przeciwnika bezproblemowo, zauważony, zauważył także dwa archony atakujące jego linię minerałów, kilka zerglingów rzuca się na te jednostki, to na pewno nie jest dobra sytuacja, tymczasem atakowany jest Warp Prism, Guru cofa się całą armią. No nieciekawa sytuacja, ponieważ Guru traci cały impet swojego ataku, nie dlatego, że oczywiście zatrzymał się na jakiejś, na jakiejś ścianie, tylko dlatego, że po prostu może ktoś go tam za rękaw pociągnął po prostu i, i, i wyrzucił go z balansu. W każdym razie kolejny Overlord pada, Guru na supply bloku, Mana oczywiście próbuje budować kolejną bazę, ma de facto jedną, która jakoś tam sensownie wybiera minerały. Warp Prism był atakowany, teraz e, troszeczkę podleci pod Spore Crawlera, więc musi uważać. E, tymczasem mocny atak ze strony Grzegorza, czy po raz kolejny jest to błąd z e, tym e, Psionic Transferem? Zaraz zobaczymy, jak tutaj wyjdzie e, kolejny, kolejna agresja zawodnika zergowskiego.
Protoskiego. Na pewno lepiej, bo zniszczył w tym momencie jedną z baz.
Dokładnie, tu cały czas trzeba mieć w pamięci to, że pomimo tego, że ten supply wygląda całkiem nieźle dla Guru, tak, to przypomnijmy, że on ma zamrożone swoje jednostki, bo lokusty w momencie, kiedy są na cooldownie, nie robią totalnie nic, a to oznacza, że pomimo tego, że on posiada całkiem niezły supply, to i tak dla niego nie znaczy nic dobrego, jeżeli lokusty nie są na czas, a tu jak widzimy Mana stara się ze wszystkich sił i ze wszystkich stron atakować swojego przeciwnika, bo on wie, że musi na nim wywrzeć totalną presję, aby gdzieś te limity miały się zrównać, aby gdzieś w tej grze miał on wyglądać zdecydowanie lepiej, bo workerów i tak na ten moment ma więcej. Jeżeli zabezpieczy swoje bazy, myślę, że powinno być wszystko w porządku właśnie dla Many.
Zaraz zobaczymy. Kolejny atak Guru. Tym razem wygląda na to, że będzie w stanie także złapać troszeczkę miejsca przy jednej z baz. Sześć dron padło, siedem jak na razie na kilka probów, które są atakowane przez lokusty. Całkiem fajnie, tylko że Guru mówi G G i Mana też mówi G G. Chwileczkę, moment, chwila, moment, bo jakby, czy on odpowiedział na to G G? Strasznie szybko jakby odpisał. Wyglądało to, jakby obaj gracze chcieli poddać grę, ale to jednak Mana jest zwycięzcą. I mamy jeden do zera dla zawodnika protoskiego, chociaż powiem szczerze, że tutaj w pewnym momencie ciężko było powiedzieć, co kto miał na myśli. Guru wychodzi jako pierwszy.
Dokładnie. No cóż, jak widać, obaj gracze gdzieś tam do siebie z szacunkiem, bo te G G na samo zakończenie rozgrywki spowodowało, że rzeczywiście odczuwamy taki maner, jeżeli chodzi o tą rozgrywkę, gdzieś tutaj nie brakuje im, pomimo tego, że z pewnością no dużo emocji to raz, ale dwa też każdy z nich chciałby pokonać swojego przeciwnika bez, bez żadnego pieszczenia się z nim.
Mhm. Tak. No po prostu co, tu się, co tutaj się wydarzyło? Guru oczywiście jeszcze mógł biegać swoimi jednostkami, miał tam jakiś limit jak najbardziej, ale po pierwsze Mana, jego kolejna baza już działała i Guru nie był w stanie za bardzo jej dotknąć, e, ponieważ Mana miał jakąś tam sensowną obronę. A druga sprawa to to, że w zasadzie jedyna rzecz, która ratowała Guru w, w tej grze, czyli ekspansja na godzinie dwunastej, całkowicie przestała działać. I to były takie dwa elementy, może też z tym, że stracił Swarmhosty, ponieważ jeśli miałby jeszcze trochę tych Swarmhostów, to można by sobie pomyśleć, ok, będzie starał się nimi lać, prawda, taki indirect attack, moździerze zerga i tak dalej, jakkolwiek chcecie to nazywać. A tutaj po prostu już zabrakło tych wszystkich elementów, które trzymały Guru w grze, no i, no i niestety musiał tą grę poddać, pomimo tego, że może jeszcze mógł sobie tymi jednostkami troszeczkę pobiegać.
Bądź co bądź, były takie chwile, że wydawało się, że Guru może tą grę naprawdę już przejąć dla siebie. Błąd ze strony Many to rzecz numer jeden, dwa razy to ten Nexus, który naprawdę cierpiał przez dwa ataki ze strony Locust. Za trzecim razem udało się go zniszczyć, ale ile czasu jeszcze był w stanie Mana zbierać do tego Nexusa?
Tak jest. Tam wydobywał minerały, dokładnie.
No to tylko i wyłącznie Guru teraz może się zastanawiać, dlaczego to się nie udało, dlaczego nie było tam dwóch Locustów więcej. To wystarczyłoby w zupełności, no ale cóż, musi o tym zapomnieć, moi drodzy, bo rozgrywka numer dwa już w tym momencie jest przed nami i do niej właśnie przechodzimy, gdzie teraz na waszych ekranach w tym lewym górnym rogu kolor niebieski, zwycięzca poprzedniej rozgrywki Grzegorz Mana Komincz.
Prawy dolny róg. Grając jako czerwony Zerg, przegrywa zero do jednego, ale widać było dosyć dużą agresję. No i zaraz zobaczymy, czy mimo wszystko potwierdzi się klątwa drugiego meczu. Szymon Guru Nieciąg będzie dalej próbował wyjść do głównego eventu. E, oczywiście przypominam, moi drodzy, cały czas możecie brać udział w konkursie Playa, jednego z partnerów naszej transmisji. Wykrzyknik Play na e, streamie, na czacie, przepraszam bardzo. Mubot poda wam fajny link, e, wchodzicie w niego i tam będziecie mieli wszystkie informacje, które są potrzebne, żebyście wzięli udział w konkursie. O bardzo fajny laptop gamingowy, na pewno warto.
Dokładnie.
W międzyczasie Guru, okej, no tutaj podjechał probe Guru Hatch First, e, mamy pierwszy gateway ze strony Many, jak na razie spokojnie, ale na pewno obaj zawodnicy czują ogromną psychiczną presję.
Dokładnie, przynajmniej na ten moment Mana nie musi spodziewać się ze strony Guru tego, co widzieliśmy w poprzednich rozgrywkach, a właściwie w poprzednim Best of trzy, gdzie te zerglingi narobiły bardzo dużo kłopotu i generalnie wygrały gry, e, gry Szymonowi, co trzeba przyznać. Tu też macie rację, w poprzedniej rozgrywce też kluczowym elementem było to, że udało się zesnajpować Overseera, co spowodowało, że ten atak ze strony Guru się załamał. Tu jest tyle smaczków, tu jest tyle rzeczy, które należałoby mieć przed sobą i je widzieć, że moi drodzy, nawet we dwóch nie dajemy rady, a co dopiero gracze, jak są pojedynczo.
Tak, tak. Tak jest. No ale jaki kraj, taka kasterka, no Michał, nie oszukujmy się.
Dokładnie.
E, Tymczasem, tymczasem Mana czeka na trzecią bazę, zauważył, że tutaj dosyć szybko Guru zaekspował, może będzie chciał jeszcze szybciej tą trzecią bazę też pokazać.
Także zwijamy interes za chwilę.
Cybercore, gateway gotowy, Nexus w drodze i polski protoski zawodnik oczekuje razem z nami tutaj, aż się ten Cybercore zakończy. No i jakie będą te pierwsze jednostki, jakie pierwsze będą te pierwsze budynki? E, Widać było, że na Honor Grounds po prostu ma przygotowane te archony, wiesz, to otwarcie, więc tutaj e, Mana, jeśli ktokolwiek grałby na niego na Honor Grounds, to myślę, że Mana musi troszeczkę jakoś tam zrewaluować, może jakoś podmienić tę strategię, może coś innego użyć, prawda, ponieważ cały czas granie tego samego na jednej mapie powoduje, że przeciwnik jest w stanie cię wyczytać. I tutaj na pewno wszyscy będą studiować e, replaye z Round of sixty-four, zwłaszcza zawodnicy, którzy są już w grupach, żeby sprawdzić, co tutaj ci gracze tworzyli i jaką mają także dyspozycję.
Dokładnie. Do tej pory fakt faktem też był udostępniany replay z różnego rodzaju turniejów, więc miejmy nadzieję, że i tym razem też tak będzie, jeżeli chodzi o I E M. Nie mam do końca wiedzy w tej kwestii, ale liczę na to, bo sam z chęcią jeszcze wiele razy będę to analizował i miejmy nadzieję, że przyda mi się to w mojej bądź co bądź słabej, ale grze, tam wiecie, każdy chce z nas jakieś progresy robić, czy to w grze, czy to w życiu. No ja wybrałem grę i proszę bardzo, wy wybierzcie życie, moi drodzy.
Gram w grę.
Gram w grę.
Gram w komputer.
Sylwestra, ja gram w grę.
Dokładnie tak. StarCraft dwa.
Jakbyście e, doskonale kojarzyli ten filmik.
Tak jest. Powiem szczerze, ale powiem ci szczerze, że nawet za granicą kojarzą ten filmik, nie?
Zresztą są epickie w ogóle takie filmiki związane z M C M, z, z nie tylko z graczami StarCrafta dwa, więc je warto oglądać, je warto gdzieś tam sobie na YouTubie wpisać StarCraft.
Tak.
Naprawdę możecie spędzić nad tym całe wieczory. No i cóż, po raz kolejny Dark Templary ze strony Many. Ostatnio może nie zadziałało to w stu procentach, ale mimo wszystko w jakiś sposób tak. No i tym razem byłoby fajnie.
Zaraz zobaczymy.
Proszę bardzo.
Tutaj jakaś próba przebiegnięcia zerglingami bardziej, zwiadowcza. Widać kolejne gateway. Nie wiem, czy te zerglingi, one raczej nie widziały tego, one mają dosyć mały zasięg widoczny. Nie, jednak, jednak, jednak. Widział Dark Shrine'a. To jest dosyć ważne, chociaż no, znaczy nie powinien go pomylić z pylonem, bo on jest, on jest troszeczkę większy, kiedy się buduje, minimalnie. W każdym razie są kolejne królowe. Zauważmy tutaj, że też troszeczkę tych królowych buduje Guru, ponieważ no, chce mieć jakąś sensowną obronę przeciw, przeciwlotniczą, chce tutaj mieć troszeczkę może też tych transfuzji. Spore crawlery także są już w drodze. No i czekamy tak naprawdę na jakąś taką decyzję. Tu się szybko pojawia Resonating Glaive, więc Mana nawet nie czeka na przywołanie swoich Dark Templarów. Ma trzysta gazu, więc niewystarczająco chyba, jeśli dobrze pamiętam, żeby przywołać cztery Darki.
Aż tak dużo ich nie będzie, dokładnie. Natomiast z drugiej strony on być może też w jakiś sposób mierzy tu już ku przyszłości, tak? Czyli tam właśnie choćby adeptki plus dodatkowo jakieś archony i to może zadawać naprawdę bardzo duże obrażenia. Zresztą zaraz, moi drodzy, zobaczymy. Pytacie, czy M C skończył już karierę? Otóż zaczął grać w nieco inną grę, nie tyle może grać, co trenować dokładnie.
Coachować właśnie.
Jak się okazuje, gracze StarCrafta mogą trenować wszystkie inne gry. Czemu nie? Jak widać, skill pozostaje.
Kto Bostosowi zabroni?
Dokładnie, tym bardziej, że zarobił już na tyle dużo, że myślę nawet własną drużynę mógłby otworzyć.
Absolutnie. Jeden Archon gotowy, dwa Dark Templary tutaj stoją broniąc tej jednostki. No całkiem ciekawie to wygląda, muszę przyznać, ponieważ e, nauczony tak naprawdę doświadczeniem zniszczenia jednego z Archonów, które się e, tworzyły, tutaj akurat Mana po prostu nie chce tej jednostki tak bezsensownie stracić. Spore Crawler gotowy, mamy dwie królowe, dosyć dużo zerglingów na Archony, nie są one idealną obroną, a tymczasem mamy już atak, jeden dron jak na razie pada. Królowe będą próbowały oczywiście atakować Warp Prisma. Bardzo ważne, żeby królowe go jak, najba-, jak najmocniej poobijały, żeby on nie był zbyt skory do powrotu w kolejne linie, linie minerałów.
Dokładnie i teraz jak widzimy, Guru będzie próbował zastosować takiego Baneling Busta ze swojej strony, bo dziesięć Banelingów jest na ten moment tworzonych, ale to wszystko zostanie dosłownie za moment zauważone i to przez Warp Prisma dodatkowo, więc musi Mana zareagować na to wszystko, bo za chwilę w jego wall zostanie tutaj uderzonych te wszystkie Banelingi, jeszcze dodatkowo odpuścił tą adeptką.
O! Okej, Robotic Facility także zostanie zniszczone, mocne obrażenia, Photon Overcharge zagrany, ale to już jest okrążony pylon w trzeciej bazie tymczasem. Mamy także dosyć duże obrażenia, na pewno zniszczony zostanie Spore Crawler, co za tym, zaraz się dowiemy, Dark Templary e, będą w stanie to obronić, ale mnóstwo tak naprawdę też probów padnie tutaj. Sentry w ogóle atakują Zerglingi, powinny zniszczyć, o właśnie, dokładnie, tutaj troszeczkę się zakręcił Guru. Kolejny Photon Overcharge, Zerglingi w końcu padną, tutaj jeszcze jest atak, z tego co widzę, kolejne proby padną, które były dosyć mocno pobijane, adeptki w końcu to wszystko dokończą. No i tutaj także mamy obronę. Kto stracił więcej? No jak na razie Guru nie stracił ani jednego drona.
Podczas gdy e, Mana jest w pasie swojej gospodarki szczuplejszy o dwanaście probów.
Natomiast Guru ma taki problem na tą chwilę, że Roach Warren zakończyło się dosłownie przed chwilą. Ilość zerglingów nie jest zbyt duża, no i adeptki w związku z tym są w stanie tutaj pokazywać nam naprawdę bardzo duże obrażenia, gdzie siedem na ten moment dron zostało zniszczonych, a adeptki nie zakończyły jeszcze swojej zabawy. Guru, wysyłając swoje zerglingi oraz banelingi do bazy przeciwnika, zaryzykował to, że nie będzie miał się czym bronić i jak widzimy, tu Archony dzielą i rządzą. I chyba moim zdaniem będą w stanie nawet wygrać tę rozgrywkę.
Tak jest. No wygląda to jak G G już w tym momencie. Zastanawiam się, czy Guru go po prostu nie wyjdzie, próbuje się jeszcze bronić w mainie. Ma jednego jakiegoś Karakana, który coś tam próbuje osiągnąć. Transfer adeptek do naturala i mam wrażenie, że to jest chyba już tyle na ten temat. I Mana będzie drugim zawodnikiem, który będzie reprezentował Polskę w głównym turnieju Intel Extreme Masters Katowice. No nie ma tutaj chyba według mnie sytuacji, w której Guru miałby się jakoś sensownie obronić. Oczywiście limity armii są mniej więcej równe, ale to jest trzydzieści trzy drony kontra czterdzieści dziewięć protoskich sond, które bardzo wydajnie wybierają minerały oraz gaz.
Tak jest, dokładnie. Ustabilizowana trzecia baza. Poza tym cała produkcja również działa. Dodatkowo stawia dwa razy Robotic Facility. No Mana już pewniej chyba w tej rozgrywce czuć się nie może i gdzieś ta klątwa drugiego meczu rzeczywiście ma miejsce, czy to w Korei, czy to w Polsce. Jak widać, wszędzie to działa. Po prostu przenosi się z regionu do regionu. Kto wie, może Koreańczycy do Polski to przywieźli.
Tak jest.
No ale proszę, proszę bardzo, co te Archony zrobiły? W ogóle liczba, ile one pozabijały jednostek? No całą masę, dwadzieścia osiem i dwadzieścia pięć jednostek.
G G!
G G!
Mana wygrywa dwa do zera z Guru i to on będzie drugim polskim zawodnikiem reprezentującym naszą nację w głównym turnieju grupowym już Intel Extreme Masters Katowice dwa tysiące siedemnaście. No jednak